Siemanko, dobry wieczór, witam na moim przepięknym kanale. Z tej strony wasz ulubiony youtuber Mati Gaming. Zapraszam was już na 28 odcinek z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać w mapę Wedged wersji 1v.1, dokładnie tak. Także się nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer 28. Jeśli chcecie kolejny odcinek tej serii, właśnie na moim kanale z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 29, no to prosiłbym o jedną łapkę w górę właśnie pod 28 odcinkiem właśnie ze serii Custom Maps Singleplayer w Portalu 2. No i macie kolejny odcinek właśnie z tej serii. No i oczywiście też pomagacie bić oczywiście mój cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Obecnie już na moim kanale już jest 934 subskrypcje, także niewiele nam brakuje do tego celu. Dokładnie tak. Oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 28. Jak rozwiniecie opis, będzie się podany link do strony do pobierania map Custom Maps Singleplayer, do Portala 2 Singleplayer i Multiplayer, do Portala 2 również i do Portala 1 Singleplayer, dokładnie tak. No i tak samo też link do moich social mediów, do mojego TikToka, Instagrama, do mojej grupy na Discordzie dla widzów, no i też oczywiście do mojego maila podana nazwa, tak samo też link do mojego kalendarza publikacji filmów live'ów, no i oczywiście do specyfikacji mojego komputera, dokładnie tak. Także ruszamy z testami i oczywiście weźcie sobie coś do jedzenia i picia i fajnie się rozkoszujcie przy tym odcinku.
That's right. The facility is completely operational again.
Bardzo ciekawa mapa, nie? Też mi się bardzo podoba, taka fajna, ciekawa. Okej. Ciach. Pięknie, mamy to.
These bridges are made from natural light that I pump in from the surface. If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face. It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
Pięknie. Udało się, pięknie. Za pierwszym razem o to chodziło właśnie.
O tak. Dobrze, pięknie. Kostka jest, pięknie. Uf, ale mam dużo szczęścia. Gdybym ja zginął, to było bardzo źle. Tylko dobrze. O tak, udało się, pięknie, mamy to.
It says this next test was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners. It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin.
Dobrze, pięknie, kostka jest, super. O tak, pięknie, super. O tak. Dobra. O. Co ja zrobiłem? Mam nadzieję, że ta kostka jest do odzyskania. Mam taką nadzieję. To jest ta kostka, która jest do odzyskania, a nie ta, co faktycznie nam zginęła i będzie źle i nie będzie już jej odzyskać. Oby tak było. Bo jak nie, to słabo. Dobra. Okej. Do chwila prawdy. O nie, to jest ta kostka, co faktycznie nam się... Co jest, nam spadła z tego. Co była tam, gdzie mieliśmy to przejście. Oj, to słabo trochę. Ale jest to chyba do zrobienia. Nie! O, niech to... O, ale przeżyłem, uch. Mam dużo szczęścia. Ale jest spokojnie do zrobienia to odzyskać tą kostkę bez nerwów. Tak, my to zrobimy na luzie.
To jest ta kostka? Czy to jest inna kostka? Bo sam właśnie nie wiem. Oj. Bo się okazało, że to jest ta kostka, która faktycznie nam zginęła. I ta kostka, co... Ja się zastanawiam właśnie, czy to jest ta kostka, co... No właśnie też się zastanawiam nad tym. No dobra. No próbujemy, no może faktycznie ta kostka, co nam zginęła w efekcie... Wiecie czego? W efekcie tego, że spadła do wody, albo to jest ta kostka faktycznie, co tam dostaliśmy. Sam właśnie nie wiem. Tego musimy pomyśleć, zobaczyć. Jeśli to jest ta kostka, co ja myślę, która nam zginęła i której nie odzyskamy, to jest już bardzo słabo. Odcinek od nowa go robić. Albo, no nie wiem, zaraz zobaczymy, spokojnie. Zaraz się wszystko okaże wprawdzie. To jest ta kostka, co ja myślę, czy nie? Jeśli tak, to jest bardzo źle. Nie, jednak nie. To dobrze, miałem rację, że to nie ta kostka. Uff. To mamy dużo szczęścia. Wszystko ze spokojem. Odcinek dalej trwa. Teraz pomyślmy, co mamy tu zrobić. Ja już się domyślam. Już się nawet domyślam, co mam tu zrobić, więc nie jest to dla mnie żadną tajemnicą. O tak, o to właśnie chodziło. Dobra.
This next test involves turrets. You remember them, right? They're the pale spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in 5 seconds. Good luck.
Is anyone there?
Mamy to. Pięknie, kostka. Udało się. Teraz pomyślę, co mamy tu zrobić. Ja się już domyślam, o co tu chodzi. Trzeba zrobić coś takiego, że tą kostkę jakby ściąć na dwie części. Aha. No i to jest właśnie... Przechodzimy dalej na dół.
This next test involves discouragement redirection cubes. I just finished building them before you had your, well, episode. So now we'll both get to see how they work.
Ja się domyślam, o co tu chodzi, tylko... Okej. Dobrze, kostkę mamy, fajnie. Teraz tak. To musimy tu zrobić. Ja już się domyślam i wiem, o co tu chodzi. Dobra. Pierwsza rzecz. No tak. Udało się ładnie na wieżyczki niszczyć. I o to właśnie mi chodziło. Że teraz musimy pomyśleć, co mamy dalej zrobić. Okej, nic się nie stało, spokojnie. Pamiętajcie o tym, że Portal 2 to gra logiczna, w której trzeba pomyśleć głową. O. Okej.
O tak. Mamy to, teraz pomyślmy, co mamy dalej zrobić.
Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure.
O tak. Dobrze, mamy to. Teraz tak. Co musimy zrobić? Ja się już domyślam. Kostkę musimy dać do góry, rzucić portal i sobie iść, skoczyć. Ciach. Tak. Oho. O tak. I teraz tak. Ważna rzecz. O właśnie, o to chodziło. Także moi drodzy, koniec odcinka z gry Portal 2 serii Custom Singleplayer 28, gdzie graliśmy właśnie mapę Wedged. Bardzo fajna mapa, polecam ją zagrać. Mega fajna, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Singleplayer 28. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii na kanale 29, no to przypominam, jedna łapka w górę pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Singleplayer 28 i macie kolejny odcinek tej serii na moim kanale. Dokładnie tak. No i oczywiście też pomagajcie bić oczywiście mój cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Dokładnie tak. Także papa widzowie, żegnam się z wami i do zobaczenia za chwilę na już 29 odcinku z gry Portal 2 serii Custom Singleplayer. Także papa widzowie, do zobaczenia.